Do naszego obiektu przyszliście. Może na wstępie powitam naszych gości, bo są zacni. Witam pana posła na Sejm, pana Mateusza Bochenka, sosnowiczanina, który nie mógł się nie pojawić, jeżeli grupa Sosnowca robi wystawę. Chciałem powitać przewodniczącego Rady Miasta w Czeladzi, pana Dominika Penara, który w tej chwili dokumentuje wszystko, co się tutaj dzieje. Chciałem też powitać panią dyrektor Muzeum Saturn, panią Stefanię Lazar, opiekuna i takiego organizatora finansowego życia w galerii, oraz panią Kamilę Słomian, która reprezentuje dyrektora Miejskiego Klubu imieniem Jana Kiepury w Sosnowcu. Także gości mamy zacnych. Szanowni Państwo, tytuł wystawy Fragmenty. Grupa Relacje. To jest taki dość specyficzne słowo, takie wieloznaczne. Przed chwilą z panem posłem rozmawialiśmy. Relacje, relacje między ludźmi, relacje między artystą a płótnem, relacje między namalowanym obrazem a odbiorcą. To jest dość istotny element, który w sztuce się pojawia. Szanowni Państwo, wszystkie grupy plastyczne, które pojawiają się, spełniają tego typu grupy plastyczne, spełniają dość istotne funkcje społeczne. One wiążą ludzi. To jest rzadkość w dzisiejszym czasie. To jest, wiążą ludzi, zajmują im czas, pozwalają na twórcze myślenie, na tworzenie świata, którego tak naprawdę nie ma, istnieje tylko w ich wyobraźni i na płótnach, które tworzą. Opiekunem artystycznym grupy Relacje, a jednocześnie kuratorem tej wystawy jest pan Czesław Kałużny.
Kwestiami organizacyjnymi, z tego co rozumiem, zajmuje się pan Jan Duda, który też stoi za mną po drugiej stronie, natomiast założycielem tej grupy jest pan Zbigniew Zdzieniecki. Zdzienicki, przepraszam. O! No teraz się zgadza, Zdzienicki, tak. Szanowni Państwo, w tej naszej wystawie dzisiejszej bierze udział 33 autorów i prosiłbym teraz pana Jana Dudę o przedstawienie artystów.
Dzień dobry wszystkim. W takim razie, Zbyszku, zapraszam Cię tutaj jako ojca założyciela grupy. Brawa dla Zbyszka. Chciałbym zaprosić wszystkich uczestników, artystów, którzy wystawiają dzisiaj pracę. Proszę, Bogusz Ola, bardzo proszę tutaj do nas. Ola jest? Brawo. Brodzińska Małgosia. Hernowa Irena. Nie ma jej chyba, prawda?
Czy mają tam stać?
Di Pietro Agnieszka. Zapraszamy. Dubiel Beata. Adrian Franceski. Jędras Teresa. Nie. Knapczyk Hanna. Haniu, jesteś? Jesteś. Koćma Karolina. Nie ma. Kubiz Ewa. Ewa, bardzo proszę. Kuczyńska Agnieszka. Laprus Krysia. Jest. Lewanda Urszula. Małgosia Małkiewicz. Marek Stanisław. Ewa Moneta. Halinka Moryś, bardzo proszę. Nalepa Teresa.
Palenica, Palka, jesteś? Jesteś, proszę. Małgosia Pietrzak, nieobecna. Pijewska Elżbieta, Pijewska Gabriela, wnuczki też nie ma, też nie ma. Nie, zapraszamy. Basia Rożanowicz, bardzo proszę. Sajdak Lorenz Teresa. Skowierzak Marieta, bardzo proszę. Czaskalski Edward, nieobecny. Wacławczyk Przemysław, Przemo. Irena Wiltosińska, prosimy. Ziemniak Magdalena, jest. Agnieszka Żbikowska, proszę. No i moja skromna osoba, ja nazywam się Dudeja. Czesław, bardzo proszę teraz o zabranie głosu. Jest to nasz opiekun artystyczny, nasz mentor, również poeta. Powiedz parę słów. Ja dziękuję.
Wystawa to jest po prostu świat. Świat ludzi, którzy oddali swoją radość życia tworząc. I pochłonęli tą radość życia, będąc w drodze do spełnień. To nie jest ważne, na jakim poziomie, chociaż staramy się, żeby ten poziom był w wypowiedzi artystycznej coraz klarowniejszy dla każdego z uczestników tej spotkaniu artystycznym. Dlatego są zajęcia. W soboty spotykamy się w pracowni, letnią porą wyjeżdżamy na plenery dwutygodniowe, prawie że do dziesięciodniowe, jesienne, trzydniowe. Tworzymy akcje artystyczne, żeby pobudzić serce.
Pobudzić serce do odbierania tego świata. I właściwie zastanówmy się, czy tego świata. Każdy z artystów ma swój. Tak jak pan kierownik galerii powiedział, że to są indywidualne podróże w obszary tylko i wyłącznie znane dla poszczególnych artystów. Dziękuję panu kierownikowi z całego serca za możliwość wystawienia prac w tym niesamowicie mechanicznym miejscu. Pan Jan Powałko. Z całego serca dziękuję. Oczywiście w imieniu całej grupy. Dziękuję również Jankowi, drugiemu Jankowi, z kolei pierwszemu, jeżeli chodzi o grupę, który przejął stery, żeby grupa wiedziała, w którym kierunku płyniemy. I w miarę możliwości każdy wiedział, co do niego należy. Janku, z całego serca dziękuję za, co tu dużo mówić, inspirację do tej wystawy, żeby tutaj się odbyła i Twój wkład, jeżeli chodzi o organizację tej wystawy tutaj. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja przy okazji też skorzystałem, bo mogłem spokojnie od artystów wymagać, żeby oddali się jeszcze bardziej pracy twórczej, bardzo indywidualnej pracy twórczej. Stąd tytuł Fragmenty. Z tych fragmentów tworzymy całość. Staram się, żeby każdy z artystów miał swoją przestrzeń. Nie zabijam tej przestrzeni, nakłaniając do innych postaw twórczych, a raczej zachęcam, a też oświetlam tą drogę, którą idą poszczególni twórcy. Bardzo istotne jest, żeby nie zniechęcić, ale pokazać, że chociaż fragment w obrazie, nad którym nieraz pracują całymi tygodniami, Ten fragment otwiera nowe wrażenie, nowe przeżycie, nową afirmację swoich rozmyślań na temat tego świata, a też światów, które są w was. Dziękuję wszystkim gościom, którzy przyszli, bo cóż by była sztuka, gdyby nie było odbiorcy? O czym by mówiła i do kogo by mówiła? Dlatego każde takie spotkanie stwarza uroczystą atmosferę, afirmację sztuki, sztuki, która jest początkiem miłości życia, świata. Że zaczynamy tworzyć coś w swoich myślach, w sercach, po to, żeby później zjawiło się to na płótnie, czy w rzeźbie, czy też współcześnie już na monitorach. Moi kochani, z całego serca dziękuję za wasz wkład pracy, dla wszystkich pracowników galerii, za ich trud i serce, które tutaj spotkaliśmy i poczuliśmy tą bliskość. Gratuluję prac, bo wiem, jak dla każdego z was są to ważne, ważne wartości. Bo każdy kocha swoją pracę, każdy oddaje się tej pracy i ma radość z tego, że jest wśród tylu wartościowych, powstałych nowych obrazów życia. Z całego serca dziękuję za to, że możemy być razem. A razem już grupa jest 27 lat. Ja pracuję z grupą 24 lata. Przewinęło się mnóstwo ludzi, którzy pokończyli Akademię Sztuk Pięknych, którzy oddali się własnej podróży, ale początki były w grupie. Kochani moi, z całego serca dziękuję całej grupie Relacje za akceptację mojej osoby, która stara się w sposób subtelny, ale i kategoryczny czasami dążyć do tego, żeby głos całej grupy był słyszalny. Stąd te wystawy.
które mogą powiedzieć odbiorcy, jak ważne jest wsłuchanie się w drugiego człowieka. Ja sam cieszę się z tego, że cóż by mój głos był wart, jaką siłę by miał, gdyby nie wy. Z wami kroczyć przez świat i życie jest pięknem nad piękno. Z całego serca dziękuję. Życzę Państwu pięknego odbioru. Przy każdej pracy zatrzymajcie się, popatrzcie. Jak artysta dochodził do odkrywania form, kolorów, jak się nie zgadzał, jak się zamykał pewne przestrzenie po to, żeby otwierać nowe. Płótno to nie jest przestrzeń, a raczej płaszczyzna dwuwymiarowa. Jest to przestrzeń duchowa. I w tej przestrzeni duchowej, jeżeli Państwo spojrzycie na te obrazy, zobaczycie każdego z tych artystów w jego afirmacji życia i miłości. Pięknych przeżyć Państwu życzę i dziękuję z całego serca. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, wystawa rodziła się długo, no bo terminy w Galerii Elektrowni są też długie, ale ona urodziła się i bardzo dobrze, bo to jest grupa nasza, lokalna, którą nasza galeria powinna wspierać i zawsze twórców lokalnych, zagłębiowskich wspierać będziemy. Z panem Czesławem umówiliśmy się na wystawę indywidualną na przyszły rok o tej samej porze. Czy ktoś z Państwa by chciał zabrać głos? Panie pośle? Słowo? Wiem, że jeszcze pani dyrektor Kamila. Tak.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, po mistrzu Czesławie Gałużnym nie jest łatwo zabierać głos. Niemniej jednak chciałbym Państwu serdecznie podziękować za to, że dzisiaj mogę być z Wami. Chciałbym na ręce Pana Dyrektora i Pana Przewodniczącego także złożyć podziękowania za to, że możemy dzisiaj gościć właśnie tutaj w Czeladzi, w Galerii Elektrownia, w tym absolutnie wyjątkowym miejscu.
Ale też ta nasza dzisiejsza obecność pokazuje, jak wspaniałe są te relacje pomiędzy miastami, ale i też jak duża jest otwartość miasta Czeladź, za to, za co także bardzo dziękuję. I Państwu dziękuję, artystom, za to, że jesteście, za to, że tworzycie, za to, że tworzycie te relacje wyjątkowe między sobą, ale także dzięki Państwu, że my jako odbiorcy możemy podziwiać tą twórczość, możemy się z niej cieszyć i za to jestem zawsze bardzo wdzięczny, bo staram się jak najczęściej bywać i czerpać także z Państwa, od Państwa tą pozytywną, fantastyczną energię. I dzisiaj życzę tego, by te relacje dalej się rozwijały, międzyludzkie, byśmy jak najczęściej mogli podziwiać Państwa twórczość i odkrywali kolejne fantastyczne miejsca na mapie naszego regionu, gościnnego Zagłębia Dąbrowskiego. I dzisiaj życzę przede wszystkim fantastycznego odbioru i sam nie mogę się już doczekać, aby podziwiać Państwa twórczość. Raz jeszcze nisko się kłaniam i serdecznie dziękuję.
To jeszcze poprosimy panią Kamilę.
Dzień dobry, ja w imieniu pana dyrektora Michała Górala z Miejskiego Klubu imienia Jana Kiepury chciałam przede wszystkim bardzo podziękować wszystkim artystom z Grupy Plastycznej Relacje za to, że zabrali nas Państwo, tak jak pan Czesław mówił, do tego swojego świata, chociaż na chwilę, żebyśmy mogli zobaczyć, co się w nim dzieje i no nie ukrywając, ten świat jest naprawdę dużym wrażeniem. Chciałam podziękować również całej galerii. Chciałam pani wszystkim za organizację i za to, że Grupa Plastyczna Relacje, która działa u nas w klubie, mogła tutaj gościć, mogła zorganizować taką piękną wystawę. Mam nadzieję, że to nie pierwsza wystawa i że jeszcze będziemy wszyscy mogli podziwiać tutaj pracę tej grupy. Dziękuję bardzo.
Jak zawsze polecamy się na przyszłość dla wszystkich artystów. A teraz mam kwiaty dla... Tak, z kwiatami. <laughs> Bez kwiatów.
Ja specjalnie tak, żeby jeszcze Państwa podtrzymać troszeczkę, ponieważ już był Zbyszek przedstawiany, ale Zbyszek Wienicki, który jest założycielem grupy, gdyby nie jego pomysł szalony, to dzisiaj by nie było takiego spotkania i tylu radości. Zbyszku, z całego serca dziękujemy.
Proszę Państwa, to był niełatwy czas, bo to był 97 rok i proszę zobaczyć te zmiany nie tylko wartości, ale poszukiwań, a też i dewaluacja i różne historie, które nas spotykały, a grupa jest, trwa i będzie trwała po wieki. Mogę tak powiedzieć śmiało. A przyszłoroczna wystawa moja, przepraszam za nieskromność, ale lubię mieć takie terminy, ponieważ będę chciał pokazać rzeźbę, tak zwane z cyklu Nasze Pompeje, malarstwo i poezję. I mam szczerą nadzieję, że razem udamy się w podróż, którą Państwu za rok zaproponuję. I dziękuję z całego serca za tą propozycję. A teraz już dziękuję Państwu również.
Szanowni Państwo, te kwiaty mam dla trzech osób, dla kuratora i opiekuna artystycznego, dla organizatora i dla założyciela grupy. I pozwolę sobie je przekazać dla wszystkich artystów, którzy tutaj dzisiaj prezentują się. Na ręce tych trzech osób te trzy wiązanki kwiatów. Szanowni Państwo, czyli Panie Czesławie, stwierdzamy, że galeria już udostępnia wystawę i wystawa jest otwarta. Tak jest. W związku z tym zapraszam Państwa tutaj do sali obok konferencyjnej, tam jest trochę ciepło, ale nie szkodzi. Na napoje tam jest i woda, i soki, i ktoś może chce gorącą kawę i herbatę, to też ma jakieś ciastka do przegryzienia, potem można z tym chodzić po całej galerii, tu jest trochę chłodniej, ale jednocześnie udostępnimy jeszcze dwie dodatkowe wystawy, które jest w podziemiach. Tam jest grupa fotografii, też grupa, ale fotografów z Katowic i spotkanie z nimi będzie 12, czyli za tydzień. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał, to zapraszamy. I u góry jest wystawa stała dwóch braci, którzy tworzą, też zapraszam na tą wystawę. Czyli na kawę, z kawą i ciastkami do oglądania i do rozmów ze wszystkimi artystami, z panem Czesławem, z panem Janem i panem Zdzisławem. Serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo.